Carperus to topowa seria wędzisk marki Sakana, w całości zaprojektowana i wyprodukowana w Japonii przy użyciu najnowszych technologii. Cechą charakterystyczną wędzisk Carperus jest cienki i lekki blank, który przy progresywnej akcji daje ogromną przyjemność podczas użytkowania. Wędzisko wyposażone w sześć przelotek, które są bardzo wytrzymałe na przetarcia, nawet przy używaniu plecionek. Dodatkowo przelotka startowa, która ma pięćdziesiąt milimetrów, gwarantuje oddawanie bardzo dalekich rzutów. Wędzisko zostało wyposażone też w uchwyt kołowrotka Fuji, który wytrzyma nawet obciążenie największych kołowrotków typu Big Pit. Dodatkowo dolnik wędziska posiada wstawki z pianki i zgrubienie na dolniku, dzięki któremu trzymanie podczas rzutu, podczas holu jest bardzo stabilne. Na serię Carperus składają się wędziska dwu- i trzyskładowe o długości od trzy sześćdziesiąt do trzy dziewięćdziesiąt metra i krzywej ugięcia dwa siedemdziesiąt pięć L B i trzy i pół L B. Ciekawostką i bardzo fajną niespodzianką jest wędzisko trzymetrowe, które spodoba się wędkarzom lubiącym łowić w bardzo trudnych warunkach i uwielbiających hold z pontonu. Dodatkowo z wędziska trzyskładowe zostały wyposażone w system Sakana Dislock X. Dzięki temu systemowi wędziska trójskładowe zachowują się jak wędziska dwuskładowe. Wędzisko Sakana Carperus zostało tak zaprojektowane, by przyciągało wzrok. No i projektantom to się udało. Omotki w kolorze złotym, piękna czcionka z nazwą i parametrami wędziska, karbonowa wstawka nad dolnikiem i karbonowy klips do żyłki. W połączeniu z dolnikiem naprawdę sprawiają, że ten kij wygląda świetnie i na pewno wyróżnia się spośród innych wędzisk na rynku.